Przypomnijmy w skrócie historię tej sprawy. Stal była zadłużona, miasto przejęło stadion i zobowiązało się do inwestycji. Podpisało umowę dzierżawy z klubem, a okres jej wypowiedzenia wynosił dziesięć lat. Potem kurator zarządzający zmienił ten okres na jeden miesiąc. Klub oddał sprawę do sądu i niedawno zapadł wyrok korzystny dla miasta.
Ta dzisiejsza decyzja sądu pokazuje, że no, Stal nie miała racji. Wnosząc ten pozew, sędzia uznał, że wszystko tutaj było zrobione zgodnie z prawem. W tej chwili oczekujemy, że jakiejś konkretnej deklaracji ze strony zarządu i władz Stali, które się określą, że nie będą po prostu składać kolejnych pozwów, nie będą tej sprawy przeciągać, bo zależy nam bardzo na czasie.
Toczący się spór stawiał pod znakiem zapytania budowę wschodniej trybuny.
Stadion ma być wybudowany do końca września. Jeżeli teraz nie podpiszemy tej umowy, więc wykonawca z tym nie zdąży. W dodatku może zrezygnować w ogóle z tego, tego kontraktu i w ten czas przepadną na pieniądze unijne, a to znaczy, że w ogóle nigdy tam tej inwestycji nie rozpoczniemy, bo po prostu nie będziemy mieć już na to pieniędzy ze środków unijnych.
Według ostatnich informacji inwestycja jest niezagrożona, bo klub nie będzie się odwoływał od wyroku ani żądał zwrotu stadionu.